Cześć, siemanko, z tej strony C R siedem X. A to jest kolejny odcinek z Brawl Stars i mnie wywaliło. Kurwa mać. To jest drugi odcinek, to dzisiaj w ogóle nagrywam. Oj, oh yeah, boy. Tamten trwał pięć minut. Miałem zrobić cięcie, ale po prostu wyłączyłem nagrywanie. Słuchajcie, nie wychodzimy z gry! Tak długo aż nie wbijemy dziesiątej rangi i potem znów nie wychodzimy z gry, jak nie wbijemy piętnastej rangi. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, dwa łapki, jedna łapka w górę, plus jeden parek dla mnie. I zaczynamy! Woohoo! Będą dwa odcinki, wrzucę. Mogę drzeć ryja, bo nie ma w chacie rodziców. Ale to nic. Chyba wrzucę dwa odcinki, ale nieważne. W ogóle. I tak się wkurzyłem dzisiaj na Federicowo. On nie grał w Brawl Stars. To, to że za siedem tysięcy nie dropło mu szóstkę z Megaboxa, no to... No to kuźwa to nic, no kuźwa mi też się kuźwa zdarza. Otworzyłem już kuźwa cztery megaboxa, gówno kuźwa mi wpadło. Nie no, jedna szóstka. A to było na kanale drugim, pierwszym, nie, to no na kanale drugim. Możecie tam zasubskrybować go. Już mówię wam, jak się nazywa. C R siedem z spacją. C R siedem i dajecie spację i piszecie X. Tak? A my się widzimy już jak chyba skończę tę jakąś tą i tamtą rękę. No i dobra, jestem kurwa po cięciu, no i kurwa zginąłem przez jebanego Barleya i mi łeb odpadła. Tak ciężko mi się dzisiaj gra, kuźwa mać. Mm, nie wiem, ale kurwa. Mi się na odcinku lepiej chyba gram. Dobra, gram jak kamper. W dupie to mam. A w dupie to mam! Ale zasłuchajcie mnie. Nie wychodźcie jeszcze z tego filmu. I słuchajcie. Ehm, mówiłem o tym kanale? Tak, mówiłem. Tak, mówiłem. I dajcie sobie głośniej. Dajcie sobie nie na fulla, na średniego, bo tu muszę mieć głośniej, ale nie mogę.
I napiszcie na dole w komentarzu, czy, czy, czy chcecie, żebym nagrywał Minecrafta na laptopie. Oby nie, bo po raz kolejny mi się nagrywarka pieprzyła, pieprzy. I słuchajcie, ja specjalnie tak dziwnie mówiłem, bo jestem głupi. Pewnie po tym odcinkiem będzie w chuj dużo komentarzy. Nie no, żartuję. Bo jakiś debil mi napisał pod jednym z odcinków z Minecrafta, z Minecrafta, Jezu, nie umiem mówić, i że ja gram na game modzie. Że ja gram na pewno na game modzie. A na jednym filmiku, jak a poszliśmy do naszej wioski, a to było dawno, to musiałem tam przelecieć na game modzie. To tylko było wtedy. Więcej razy nie, nie leciałem na game modzie i kurwa jesteśmy w dupie, bo nie mogę dać zagraj ponownie. No nie mogę wyjść z tej gry. Plus dziesięć pułapków. Tu dwudziesty pierwszy poziom. I debil mi coś takiego napisał. I w ogóle pod drugim odcinkiem z Fortnite'a e, taki fajny koleś jakiś mi napisał: fajna lampka. Dzięki ci bardzo za to, że to napisałeś. To były wtedy dwie lampki, więc nie wiadomo, czy chodziło o gwiazdkę, czy od mojej siostry. Ale dzięki ci bardzo, mój kolego. A są że oferty. Musisz się spytać mamy, czy mi kupi gemy e, za dziewięć zyl zylka. No to nie, kurwa, mi nie będzie kuźwa stać. Nie, bo będę mieć trzydzieści trzy. Nie wiem, czy to kupić, ale wiem, co mi dropnie. Kurwa, rosa. Dobra, nie kupuję tego. Mama mi... Spróbuję mamę przekupić swoimi pieniądzami, których nie mam. O, tylko siedemdziesiąt złotych. Bo kurwa nie mam nawet dwóch tysięcy wyświetleń. To YouTube by mi płacił. Przekupię ją moją kasą. A chuj, w sumie chujstwo drobne przecież. Debil. To kupi mi to i to. No to będzie git. Kupi mi tą ofertę. I kupi mi tą ofertę. To wszystko będzie na odcinku.
Teraz muszę z tego wyjść. No i kurwa. Ile odcinek trwa? sześć minut. Kurwa, ja tu chcę dwadzieścia. Dobra. Oj, słuchajcie. Co to kurwa jest?
Co to?
Nie odzywaj się. Dobra, gramy kurwa pary. Kurwa, Martin solo debilu! Napiszcie, czy chcecie następny odcinek z Federico. Dawid Federico, Dawid Federico. I jak Play przyjdzie, no to my się oczywiście razem zagramy w Minecrafta, ne? No i? Słuchajcie. Myślę, że on mi w końcu zrobi jakiegoś pranka. Ja chcę sprzątać. Serio, mam taką chęć na sprzątanie. Sprzątać chcę ja. O, prędzej on mi rozpierdoli chatę, którą budowałem trzy tygodnie. O, Dynamike zajebie El Primo. No jebnij tego ulta, ale nie... Kurwa mać! Jebie tą grę na mordę. Dup minus jeden. Jest mi kurwa nie chce działać, kurwa. No to chyba to kurwa koniec tego chujowego odcinka. Mówię, macie dwa komentarze na dole napisać, czy, czy chcecie odcinek z Federico następny i z Brawl Stars oczywiście z tego kurwa gówna, którego mi laży. I czy chcecie, żebym grał, nagrywał na laptopie. Ja, ja nie chcę, żebym nagrywał na laptopie, ale to wasza propozycja. No i kurwa teraz nie mogę wyjść na nagrywarkę. Ja się z wami żegnam. Papa, elo, cześć, nara, pa, elo. Z chuj z tego nagrywania, nie?